W tym filmie pokażę, jak zresetować komunikat, który się wyświetla.
Yeah, all, all non-essential work.
Właśnie ten, co przed chwilą się pojawił. Tyre Pressure Increase Pressure. Czyli informuje o tym, żeby dopompować ciśnienie w kołach. Jakkolwiek chcemy to usunąć, żeby się nie pojawiało. Więc wchodzimy tutaj, mamy info, operujemy tutaj tym wyświetlaczem, idziemy w ustawienia, settings, znajdujemy ustawienia, maintenance, Tyre pressure i tutaj widzimy, że remaining zostało zero dni. To tutaj chcemy nacisnąć zatwierdzić to, wybrać dwa miesiące i teraz powinno to być zresetowane. Sprawdźmy, czy na pewno tak. Tak, remaining dwa miesiące, czyli za dwa miesiące przypomnij znowu, żeby sprawdzić ciśnienie w kołach. Wychodzimy z tego. Back, back. I robimy teraz próbę. Gasimy. Włączamy stacyjkę, odpalamy. I komunikat znikł. Już się nie pojawia. Za dwa miesiące z powrotem się pojawi. Przypomnij, żeby sprawdzić ciśnienie w kołach. Dzięki wielkie i pozdrawiam.